Witam Państwa serdecznie. Ta gra będzie wyjątkowa, to od razu mogę Wam powiedzieć. Jest to gra ze streama przedłużanego, którego wczoraj teoretycznie miał być ostatni dzień, ale nagle pojawiły się kupeczki i to się zmieniło, także dzisiaj jeszcze będzie streamek, prawdopodobnie ostatni dzień, bo zegar już naprawdę umierał. Także jeśli chcecie wpaść, jeszcze spędzić ze mną trochę czasu, zobaczyć Emerald, bo wczoraj wbiliśmy, to zapraszam. Yy, tylko teraz nie wiem dokładnie, kiedy się odpalę, bo muszę załatwić jedną sprawę i czekam na transport, kurczę, i nie wiem, kiedy to się wydarzy. Pewnie się po prostu odpalę, a potem w trakcie streama najwyżej na chwilę wyłączę, pojadę, załatwię i wrócę i będę dalej streamował. Także alerty mile widziane. Dobra, zobaczcie, co tu się dzieje, bo tu dzieje się coś niesamowitego. Mamy tego Malphite'a i jakby załoga to jest kompozycja, której, którą czasem gram, czasem lubię zagrać, ale raczej nie jest to jakiś mój default comp, czyli taki docelowy, w który lubię chodzić. Natomiast po tej grze, którą teraz zobaczycie, zrozumiecie, że załoga to jednak jest kompozycja, którą warto wziąć pod uwagę. Wszystko oczywiście na rankedach. To jeszcze była platyna jeden dziewięćdziesiąt osiem L P, także tak, także tak to wygląda. No i dobra, tutaj widzę, że mi się trafia y, trochę tych snajperów, jest ten Malphite potężny, więc jego na pewno chcemy z przodu zagrać. No i chcemy mieć protektora aktywnego. I teraz powiem wam, jaki jest przepis na to, żeby mieć praktycznie cały czas sto H P na początku załogą. Tutaj akurat sobie biorę augment pod Malphite'a, ponieważ Malphite jest moją najsilniejszą jednostką, więc gram wokół niego. Zbieram jeszcze to, co mam w sklepie. I teraz tak. Najważniejszy przedmiot na Malphite'a to jest Gargoyle. Yy, także tutaj szukam płaszczu, niestety go nie znalazłem. Robię więc y, oblicze ducha, to też jest so-, solidny przedmiot. Paski są bardzo lubiane przez Malphite'a. Yy, I jest to stół, w którym nastawiam się na wygrywanie. Natomiast ja tutaj miałem dwa dżiny, więc kupiłem dżina i to jego ubrałem w pierwszej kolejności, jeśli chodzi o strzelca. Natomiast owocek używam na Malphite'cie i tutaj mam obrońcę Zille, nie do zatrzymania. Oba są dobre, ale wybrałem obrońcę Zille. Więc jeśli chodzi o załogę, to najsilniejszą i najważniejszą jednostką jest właśnie Malphite. Jeśli Malphite jest ulepszony, jeśli macie na przykład Jannę z tyłu, żeby mu aktywować protektora, dobry owocek, Gargoyla albo coś tam innego na niego, ale najlepszy byłby Gargoyle, to prawdopodobnie możecie wygrywać, ponieważ ten Malphite będzie totalnym pakerem. Ja tutaj skautowałem, bo byłem ciekaw, czy ludzie grają Jhina albo The Crew. Jeszcze tutaj w mojej głowie był właśnie Jhin Reroll z wczorajszego filmu, ponieważ jest to świetna kompozycja do robienia L P. Także docelowo stwierdziłem, że może ten Jhin. No ale tutaj trafiam ulepszoną Sivir i mówię, kurde no, dobra, lecimy w, ten, w tę załogę. Także Sivir przejęła stery, bo jest mocniejszą jednostką. I tutaj popchnąłem level z tego powodu, że mogę dodać dosyć mocną synergię, czyli snajpera i już zacementować tę serię wygranych. Także w tym momencie, mając taki stół, ulepszony front, ulepszony back, ubrane rzeczy, owocki rozdane, możemy po prostu relaksować się. I słusznie, ponieważ Malphite jest Dosłownie najlepszą jednostką za jedną sztukę złota. Pamiętajmy, że ma taką fajną pasywkę, że im więcej ma przedmiotów, tym większe ma odporności fizyczne. Także tutaj ten dodatkowy komponent oprócz złożonego itemku też jest bardzo wskazany jak najszybciej, żeby te odporności były większe. Tutaj znowu Sivir, znowu Gnar. No i problem tej kompozycji teraz jest taki, że ja bym chciał już mieć tutaj ekonomię zrobioną, ale cały czas skutecznie mi to przeszkadza. Tutaj pokazuję Jhina i Shena i ostatecznie sprzedałem te jednostki. Choć docelowo Shen jest mi potrzebny, to jednak uznaję, że w tym konkretnym momencie jeszcze go nie potrzebuję, bardziej przyda mi się ta ekonomia, więc zrobiłem dziesięć sztuk złota. Pamiętajmy, że każde dziesięć sztuk złota, które mamy w kieszeni, daje nam jedną sztukę złota co turę, więc chcielibyśmy jak najszybciej tę ekonomię rozkręcić. Jeśli nie znacie tego konceptu, to zapraszam do mojego filmu Fundamenty T F T. Warto obejrzeć, dużo ciekawych informacji. Także kiedy tylko możemy zrobić dziesięć złota więcej, to staramy się to robić. Przy pięćdziesięciu jest maksymalny limit tej dodatkowej ekonomii, także warto to znać. Pierwsze koło. Cały czas wygrywam, więc chcę wzmocnić moje największe, naj, najsilniejsze ogniwo, żeby to wygrywanie było dalsze. Więc patrzę tutaj sobie na ten płaszcz, gdyż gargoyle byłby po prostu idealny. Płaszcz udaje mi się złapać. Dostajemy jeszcze dwa Malphite'y. Gargoyla montujemy na Malphite'cie. No i w tym momencie robi się naprawdę ciekawie, ponieważ ten Malphite jest potworem, jak na etap gry, w którym się znajdujemy. No i kolejny przeciwnik, tym razem troszkę ciężej. Ta Syndra jest całkiem silna. Tutaj gościu ewidentnie chciałby sobie powygrywać, ale zobaczcie, no ten Malphite po prostu wchodzi, robi swoje rzeczy. Shen do nas wrócił, tym razem możemy go kupić, albowiem nie narusza to naszej sytuacji ekonomicznej, a w tej turze i tak nie będziemy w stanie zrobić trzydziestu złota. Kolejny przeciwnik, tym razem mocny tank. Tutaj ewidentnie Jhin Carry jest robiony, także dobrze, że skręciliśmy w załogę, żeby się tak za bardzo nie kontestować. trzydzieści dwie sztuki złota, cały czas win streak. Dorzucamy kolejnego Malphite'a, gdyż jest ulepszony, jest po prostu silną jednostką. Choć nie, ja tutaj ostatecznie stwierdziłem, że jednak Jhin sobie wejdzie, ale ten Malphite nie byłby wcale złym wyborem. Kolejne komponenty, ulepszony Gnar. Musimy coś dorzucić, żeby zwiększyć tempo, gdyż chcemy cały czas wygrywać. I płaszcz ląduje na Malphite'cie. Dlaczego tak? Dlatego, że tak jak powiedziałem, pasywka, czyli im więcej mamy przedmiotów na Malphite'cie, tym lepsze ma odporności. Chcemy cały czas dorzucać do pieca, skoro już wygrywamy, żeby to tempo było cały czas wyższe niż tempo naszego lobby. Tutaj stwierdziłem, że wezmę odświeżenie na zapas, być może uda mi się szybko hitnąć Malphite'a. Roluję, ale w pewnym momencie jak dobijam do tych pięćdziesięciu, uznaję, dobra, może nie niszczę sobie ekonomii. Podrolowałem, jest jeszcze jeden Malphite, mówię, dobra, no to jak jestem blisko, to roluję głębiej. Rolujemy, ulepszamy wszystko tutaj, co się trafia. Sivir prawie trójka.
Mówię, lecę dalej. No i Sivir trójka. Myślałem, że Malphite szybciej wejdzie. Że nas, nasz Malphite naprawdę robi kosmiczne rzeczy. I dalej mamy sto H P. No trzeba przyznać, że ta Sivir została bardzo szybko trafiona. Teraz jeszcze w kolejnej turze chcielibyśmy trafić Malphite'a, żeby to tempo było naprawdę zawrotne. Taki mamy sklep z Shenem, roluję i mam Malphite'a trójkę. Także w tym momencie chcę odrobić ekonomię, a potem przejść na poziom szósty i na poziomie szóstym zrolować Shena, gdyż też jest niedaleko, a jeśli tego Shena dosyć szybko trafimy, to szybko zaczniemy strzelać rakietami i naprawdę przeskalujemy to tempo, w którym aktualnie lobby się znajduje w rundzie trzy trzy. Także tutaj mocno popchnąłem ten level szósty, schodząc do trzydziestu ośmiu złota po ówczesnym odrobieniu pięćdziesięciu sztuk. Dołożyłem tego Shena, gdyż cały czas chcę być o krok do przodu względem tych chłopeczków. No i teraz mamy po jednej darmowej rolce co turę oraz szansę na naszych czempionów nie maleją. Mam na myśli tych czempionów z załogi. Drugi owocek wlatuje na Sivir. Tym razem weźmiemy sobie precyzję. Mamy szósty poziom, dobrą ekonomię. Powoli sobie kręcimy tego Shena. Choć szczerze mówiąc, kusi, żeby wejść po prostu też w siódemkę i szukać tam, skoro mamy te szanse zawsze takie same już. Już nie pamiętam, jak ja zdecydowałem ostatecznie, zaraz zobaczymy. Jeszcze jeden Shen się trafił naturalnie, chyba będziemy tutaj kręcić po prostu. Jeszcze jeden, no to już w ogóle, dobra. Biorę tego Jhina, rolujemy. Jeszcze jeden Jhin. Jakieś dwójki kupuję, żeby była większa szansa na Shena. I mamy Shena trójkę w cztery jeden. Czyli w cztery jeden mamy trzy skręcone czempiony. Teraz już idziemy w stronę siódmego i będziemy kręcić Ziggsa. No i kładziemy Rage Blade'a na Sivir, żeby jeszcze troszkę podkręcić tempo. Czyli nawet jak chłopeczki troszkę ulepszają swoje stoły, to my ulepszamy troszkę bardziej. Teraz strzelamy rakietami, a jak uda nam się ulepszyć jeszcze Ziggsa na trzy gwiazdki, to te rakiety będą się skalowały z naszym poziomem, na którym się znajdujemy. Tutaj do wyboru mamy takie rzeczy. Decyduję się na artefakt i jest to wzmacniający medalion, który będzie wisienką na torcie tutaj w naszym buildzie. Także Malphite dostaje Gargoyla, medalion i anime, a Shen dostaje drugiego Gargoyla. Kolejny pasek, który mam, też idzie na Shena. Będzie to nasz dodatkowy tank w razie czego. I teraz zatrzymujemy się na poziomie siódmym, żeby szukać Ziggsa. Naprzeciwko Stargardianki z emblematem, no ale nasze tempo jest naprawdę zawrotne. Teraz już naprawdę jesteśmy ciężcy do zatrzymania, także wszystko pięknie pada. Ekonomia się odrabia i rolujemy dalej. Także rolujemy, jest jakaś Janna, ale skipuję. Po czym sprzedałem Kate, zrolowałem jeszcze raz, trafiłem Jannę i tym razem wziąłem. Jestem niezdecydowany. Janna jest spoko w tej kompozycji, ponieważ ona daje tarczę Malphite'owi, pozwala mu więcej wytrzymać. No i co, chłopeczkom jest ciężko to dogonić teraz. Malphite stoi twardo, wszystko podrzuca. Przed nami kółeczko, patrzę, co tu mógłbym zrobić z tej patelni. I tutaj łapiemy płaszcz, ponieważ Shen ma pasek. No i w połączeniu właśnie z płaszczem ten pasek da nam penetrację fizycznych obrażeń, której nie posiadamy. Także to będzie kolejny kroczek w kierunku zwiększenia tempa. Jeszcze tutaj wrzuciłem Brauma na razie, gdyż da Shenowi Bastiona, no i trafia się jakiś Ziggs. Także coś tam powoli rolujemy. No i rolując tak naprawdę wbija nam się poziom doświadczenia. Ponieważ tak właśnie działa załoga, jak już tam wbijemy kilka gwiazdek trójkowych. Kolejna wygrana, cały czas sto H P. Rolujemy sobie nadwyżkę pięćdziesięciu. Jakieś tam Ziggsy się trafiają. Jarvany. Jarvan nam tutaj pasuje do Ziggsa docelowo. Dalsze roleczki na poziomie siódmym. Cały czas polujemy tego Ziggsa. No i tutaj trafiło nam się trochę przedmiotów, zrobiliśmy kolejnego Rage Blade'a, żeby jeszcze podkręcić tempo, a do tego jeszcze jeden przedmiot na front dla Shena. Ma trzy gwiazdki, także też swoje zrobi. Szukamy tego Ziggsa, brakuje nam jeszcze trzech sztuk. No i tak naprawdę Janna już się prawie dokręciła, także roluję teraz głęboko właśnie po Jannę, żeby jeszcze podkręcić tempo i udaje mi się ją trafić. Także przestaję rolować i znowu odrabiam ekonomię. A dokręcona Janna powinna tak naprawdę zapewnić mi dalsze wygrywanie. No i cóż mogę powiedzieć? Przeciwnik jest mocny, Malphite, Malphite padł nawet, ale mamy tutaj nagle Shena, który też robi rzeczy. No i tutaj było zadziwiająco blisko, ale dalej udaje nam się wygrywać z tym chłopeczkiem. Tutaj roluję sobie na maksa, żeby wbił mi się ósmy poziom, przy okazji szukam Ziggsa, trafił się Jarvan i proszę bardzo, dobra, ósmy poziom się wbił, także Jarvan wchodzi na stół ulepszony i znowu mamy dodatkowe tempo, znowu jesteśmy silniejsi. Także naprawdę cały czas dorzucamy do pieca. No i tutaj mamy Jhina Reroll, który jest mocny. Nasz poprzedni filmik też już o tym mówił. No ale nasze tempo tutaj jest tak potężne, że naprawdę wyprzedzamy wszystkich. No i co, to wszystko odbywało się wczoraj na streamie, także naprawdę serdecznie zapraszam i będzie bardzo miło, że wpadniecie. Dzisiaj może być ostatni dzień, zegar cierpiał, <laughs> także jeśli chcecie być na tym ostatnim dniu, to zapraszam. Tutaj roluję dosyć agresywnie do dwudziestu, stwierdziłem, że muszę szybko ulepszać. I tutaj trafia się Varus, którego skipnąłem, uważam, że to jest błąd, gdyż powinien właśnie wejść za Jhina, chociażby chwilowo. W sumie to w ogóle chyba. Albo powinien wejść za Gnara, no tak, bo tutaj by się ładnie upiór ze sobą za zazębił. A Gnarzysko chyba nie ma trzech gwiazdek, jeśli dobrze kojarzę, czy ma? Chyba nie. Nie, nie ma, bo widzę, że obok paska zdrowia widać, że nie ma. No i dobra, kolejna wygrana, sto H P cały czas w kieszeni. Powoli zbliżamy się do największych fajerwerków tej gry, które chcę wam pokazać, bo naprawdę byłem w szoku, że to się wydarzyło. Także musicie wytrzymać do końca, żeby to zobaczyć. Znowu podrolowuję trochę. Void Staff na razie idzie na Jannę. To ma trzy gwiazdki, więc na pewno trochę go poużywa. I trafiamy T F-a, także T F-a muszę wrzucić zamiast Jhina. I tutaj widać seta. Jak widzicie, na ławce też jest kilka setów. Także ten gościu tutaj walczy o seta trójkę, który może dać mu potencjalnie zwycięstwo. No i teraz pytanie do was. Set trzy pod duchowych jest silniejszy od załogi, czy nie? To jest podchwytliwe pytanie, bo ja myślałem, że tak. A wy-, wychodzi na to, że nie. Kolejny Ziggs, rolujemy dalej, żeby już go trafić. No i jest. Ziggs trójeczka, tym razem na stół zamiast Brauma jak na razie. I teraz już celujemy w dziewiąty poziom. Cały czas do tego pieca jest dorzucane.
No i jak widzimy, w topce jest też Jhin Reroll, także tak jak mówię, no wczorajsza kompozycja warto obejrzeć. Jak widzicie, daje L P ki. My też nie graliśmy tego Jhina właśnie z tego powodu, że ten chłopek to grał. No i jak widać słusznie. Tutaj dostaliśmy od załogi oraz T F A trzy darmowe rolki, to oznacza trzy expa. Ja tu po coś wstawałem i, i awkowałem. Chyba ścierałem kurze, to chyba wczoraj. Wczoraj taki memik powstał. Kacper napisał sto H P win the crew to by było. Ja oczywiście też tak myślałem. Tutaj podrolowujemy, otwieramy to i bierzemy blue buffa na Jannę. I teraz gramy jeszcze na Jhina, na którego udaje nam się wygrać. Także sto H P dalej w kieszeni. Tutaj dostaliśmy pieniążki. No i żeby dorzucić znowu do pieca, musimy popchnąć poziom. Rakiety będą częstsze, mocniejsze, także pchamy. Coś sobie tutaj jeszcze roluję, szukam czegoś ciekawego do wrzucenia. Jest Varus, ja tutaj wybrałem Brauma akurat, a więc jest wrzucony. No i proszę bardzo, set trójka. Set trójka, ja tutaj mówię, kurczę, miałem sto H P, będzie lipa, nie? I patrzcie, co się teraz dzieje. Napierdzielamy, przestawiliśmy się na prawo, żeby było nam lepiej walczyć. Malphite dzielnie tankuje, niczym set trójka. Padł, ale Shen przejął stery. I teraz Shen tankuje. I zobaczcie, my bijemy tego seta, jemu spadają hapeki. Samira do nas podleciała, ale nie możemy jej zabić. I co się dzieje? Eliminujemy seta trójkę i wygrywamy całe lobby na sto H P. Polecam załogę, wpadajcie na streama. Dzięki, że jesteście. Wszystkiego najlepszego. Całuję w cyc.